Serio wyciągnęli telefony?
Tak, oni mają normalnie smartfony, panie. No.
Masajowie.
Tak.
Ja to muszę sprawdzić. W sensie zobaczyć zdjęcia.
Mają, oni normalnie żyją, oni wiedzą, o co chodzi, wiedzą, kim jest, nie wiem, Rihanna. Nie wiem, kto teraz jest modny w muzyce, bo ja się zatrzymałem na innych czasach.
No to ja bym się czuł oszukany, gdybym pojechał do takiego plemienia.
Ale tak jest.
No, świat się zmienia.
No, wiesz, na pewno są, wiesz, na przykład Masajowie po prostu tam był nawet sygnał. Są też na pewno wioski, gdzie nie ma sygnału, nie?
Sygnał, że idą turyści, że chowamy telefon.
Nie, sygnał w sensie telefoniczny, nie?
Aha, o tym mówisz, okej.
No tak, no wiesz, na pewno są gdzieś w ciężkiej dupie, gdzie tam nie ma już nic, nie?
Mhm.
Ale no po prostu, wiesz, jak jest, nie? Wiesz, i te ich podskoki, bo oni mają takie, wiesz, nie wiem, jakiś taniec pewnie godowy czy coś, nie powiem teraz, nie? No i oni skaczą, ja, i wiesz, turyści się cieszą, kręcą, nie? Panie, kurwa, tragedia. No, albo na przykład w Tajlandii to spotkałem na północy, już nie pamiętam, jak się ci ludzie nazywają, ale są te kobiety, co zakładają sobie te takie coś, te takie obroże na szyję metalowe, wydłuża optycznie szyję.
Na szyję. Mhm. Która wydłuża szyję. Mhm.